Cześć bąbelki, z tej strony wasza Nuteczka. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym CSGO Skinsie na naszym kanale. Ale co dziś, moi drodzy, ogólnie na CSGO Skinsie są nowe skrzyneczki. Jak widzicie, jest taka wersja bardziej aniołkowa i taki diabełek, więc dzisiaj sobie je potestujemy. Jestem mega ciekawa, jak dzisiaj będą oddawały te skrzyneczki, bo szczerze, dawno, dawno nie oddawał nam skrzyneczki jakby nowe na stronce, tak jak wiecie, na testach i tak dalej, więc mam nadzieję, że po prostu nam dzisiaj odda. Jak widzicie, mamy 2600, no jest to spoko sumka, jeżeli chodzi o testowanie skinków. No ale co, moi drodzy, oczywiście na samym starcie łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, no i oczywiście jakiś fajny komentarz. Pamiętajcie też, moi drodzy, że po każdym filmie leci do was skinek, a hasło konkursowe, żeby dostać tego skinka, pojawi się albo w trakcie, albo na końcu tego filmu, więc myślę, że możemy przejść sobie do najważniejszych rzeczy, czyli do rozdania prezencików dla was, moi drodzy. Macie do zgarnięcia kałaszka Asimowa, minimalna wpłata z moim kodem nuteczka 15 zł, no i shadowki ultrafiolety za 8,40, moi drodzy, więc myślę, że to jest mega spoko opcja, bo za 8,40 możecie zgarnąć kostkę. Oczywiście im więcej wpłacacie, tym większe szanse macie na zgarnięcie tego skinka, a to wszystko oczywiście klikamy sobie plusik, klikamy sobie tutaj, wpisujemy kodzik nuteczka, aktywujemy, no i sobie tutaj czekamy, może zgarniemy tego skinka, kto wie. No i co, jeszcze taka jedna z ważniejszych rzeczy, czyli natychmiastowe wpłaty i wpłaty skinków na stronkę. Oczywiście możemy sobie wpłacić skinka, jeżeli nam się jakiś skinek znudzi, po prostu nie chcemy nim grać, możemy sobie go na stronce przepalić. Myślę, że to jest mega spoko opcja. No ja na pewno będę korzystać, bo tutaj mi się często skinki nudzą, a skrzyneczki lubię. No i co? Myślę, że możemy sobie w sumie przejść do naszych nowych skrzynek na stronie. Myślę, że tak na samym początku sobie otworzymy po jednej, tak testowo, potem pójdziemy sobie... Okej, dobra, pierwsza skrzynka i oddało, spoczko. To jeszcze raz sobie otwórzmy. No i to już zabrało. No ale otworzymy sobie tak te skrzyneczki tak raz, dwa razy i pójdziemy sobie, moi drodzy, na... Ładnie. I pójdziemy sobie na bitewki, bo są te skrzyneczki na bitewkach już, więc sobie ustawiam tutaj suwaczek na 100 parę złotych. O, tutaj mamy. Ustawmy sobie po dwie skrzyneczki może. To jest 700 złotych, to jest sporo, ale no co, no ustawimy sobie na trzech i dajmy sobie to może na standardowym póki co. Zobaczymy, jak to odda, czy w ogóle odda. No i dobra, tutaj mamy chyczkę. I zobaczymy, czy ktoś jeszcze nas dołączy, jak to po prostu damy sobie bocika. No ale są to dosyć drogawe w sensie skrzyneczki, no nie oszukujmy się, bo 189 zł to jest mega dużo jak na skrzynki. No ja na przykład mnie nie... O kurde, chyczka, ale se trafił. Petkę. O kurde, <laughs> dobra, ale se trafił chłopaczy na 700 zł. O kurcze. I to już jest nieciekawie dla nas. To już jest dla nas mega nieciekawie, bo tutaj, żeby to przebić... O kurde, 1200 ziko sobie zgarnia ziomek, nie?
No sporo, sporo. Dobra, zobaczmy sobie w ten sposób. 4 na publiczną. O kurde, no i to jest mega mocne. To jest mega mocne. Dobra, dajmy sobie Adrianka, dajmy sobie Aleksiora i dajmy sobie Rosso. Moje najbardziej zaufane boty oskubią mnie pewnie ze wszystkiego, ale zobaczymy. Tutaj 15 zł to chyba będzie kosztowało, 25, no dobra, sorki. O Jezus, ej, jest tragedia z tym. Naprawdę jest tragedia, no zobaczcie, co tutaj się dzieje. O kurde, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, no ale dobra, zobaczymy sobie tutaj dalej. O Boziu. <laughs> Ej, jest... Myślałam, że będzie trochę lepiej, tak szczerze. Dajmy sobie może na dwóch teraz na underdoga i dajmy sobie, no dajmy tą publiczną. Zobaczymy, jak tutaj to odda. Ej, jest masakra. Kurde. Dajmy sobie Rosso tym razem. Zobaczymy, jak ten diabełek nam będzie oddawał. Może nam będzie oddawał, może nie. Tutaj chyba... Dobra, okej, tutaj fajnie oddało. Prawie, w sensie no prawie dwie... Nie, dwie skrzynki nam się zwróciły teraz. No i spoko. No i fajnie, teraz mamy 450 zł na plusik. No spoko, spoko to jest. Ale w dalszym ciągu, kurde no. Tyle stracić na samym początku. No trochę Lipton, ale dajmy sobie tak z powrotem, nie? Na underdoga. Tylko tym razem na trzech graczy. No, zróbmy w ten sposób. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że nam teraz to odda, bo faktycznie 800 zł nam tylko zostało, a fajnie było jeszcze coś dzisiaj pokręcić. Zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy. Kurde. Poczekajcie, stuwa. Cholera. Teraz się robią problemy małe. Tutaj dał mnie obdrapusek jakiś, nie? Ale tak czy siak trzy dychy to trzy dychy, nie? Tutaj spoko. Ratuje nas fest. Ratuje nas fest bardzo. Tu. Dobra, jesteśmy uratowani, jesteśmy w domu, 1400 zł dla nas. Spoko, spoko, wracamy już do takich normalnych, do punktu wyjścia. Dobra, zobaczymy sobie teraz na dwóch może, ale ja bym chciała jeszcze pojedynczo i na standardowym tak zobaczyć sobie, nie? Zobaczymy, jak to siądzie. Ej, póki co nie ma tragedii, nie oddawało nam, ale faktycznie na underdogu fajnie to oddaje, bo stwierdziłam, że już nie chcę testować tak jak zawsze testowaliśmy, wiecie, że po prostu otwieramy te skrzynki. Dobra, że otwieramy po prostu te skrzynki, bo stwierdziłam, że bitewki to będzie coś ciekawszego, bo faktycznie możemy sobie tutaj fajniej pograć, fajniej, fajniej pograć. Skopiuj bitwę underdog. Nie, tutaj underdog siedzi na tych skrzyneczkach. Ja wam mówię, tu jest underdog. I no jak widzicie, no faktycznie, no trochę nam zabiera, ale też trochę oddaje, trochę tutaj coś ten. Dobra, Niko to nas dołączył.
Zobaczmy sobie tutaj, to bardziej na Niko. Tak, no tutaj Niko nam odda trochę pieniążka. Chyba że teraz nam coś fajnego padnie. No i Niko nam oddaje pieniążka, tak? Tutaj mamy 585 zł, spoczko. Ej, mega, mega spoko mi się to otwiera, tak szczerze wam powiem. Fest dobrze mi się to otwiera. I zobaczmy sobie te... Ja wiem, że to może być takie, wiecie, ale no siedzi mi fest. Ten underdog z tymi skrzynkami bardzo ładnie siedzi. Na standardowym nie oddawało trybu shared. Nie chcę testować tak szczerze. W sensie, no pewnie będzie trzeba przetestować jeszcze, jak nam zostanie trochę pieniążka, ale nie lubi naprawdę bardzo. O kurde, waporek nam poleciał. 300 ziko. 300 ziko nam poleciało. Kurde, lipa fest jest. Tutaj teraz ziomkowi musi coś mega mocnego polecieć. No i nie poleci. No tu jesteśmy niestety stratni. No dobra, no waporek nam poleciał niestety. No dobra, ale zobaczymy sobie teraz może jeszcze ten tryb shared. Chociaż ja nie jestem za tym totalnie. Ja nienawidzę tego trybu, ale no trzeba, no dla testa to trzeba. No to już 4 graczy. I zobaczymy sobie, jak to siądzie. Ej, szczerze, nie są najgorsze te skrzynki. Jakby tutaj z taktyczką naprawdę da się fajnie wzbogacić, bo to są mega drogie skinki w tych skrzynkach, nie? Dobra, poczekajcie, tutaj poleciało do mnie, dobra, 300 tam, spoko. Dobra, niech jeszcze tutaj coś fajnego dropnie. No daj coś jeszcze więcej. Bo jest Lipton. No, stówę na minus jesteśmy. Dobra, ale lepsza stówa na minus niż te 3 stówy. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze raz moje bitewki sobie weźmy. Weźmy sobie tutaj, to weźmy. Oj, skopiuj bitwę, dobra. I robimy jeszcze raz underdoga, bo ja mówię, jakoś ten underdog, tak mi się wydaje, że on najbardziej się do nas uśmiecha. I myślę, że to może być ostatnia bitewka, bo 400 zł to jest fest mało, tak szczerze. A czy ja chcę się zerować totalnie do wszystkiego? No nie wiem, tak totalnie nie wiem, bo też bym chciała jeszcze jakiegoś pieniążka mieć. No i zobaczcie, to 5 stówek, nie? Na samym starcie. Dobra, Adrian sobie tutaj fajnie dropi, ale Emily i Alex niech sobie coś podrobią jeszcze fajnego. Kurde. O, Wildfire do mnie poleciał. Nie podoba mi się to totalnie. Błagam. Proszę, cholera. No niestety 2200 wyciągnęła Emily. No co, moi drodzy, myślę, że to nie ma sensu tego dłużej ciągnąć. No jak widzicie, spoko skrzynki. Nie są najgorsze, tak szczerze. Nie są najgorsze, ale na underdogu bardziej oddają niż na standardowym. Na otwieraniu, no spoko, poleciały nam faktycznie dwa fajne skinki na dwa otwarcia. W sensie na 4 otwarcia.
Po dwa z każdej. No spoko skrzynki, spoko skrzynki. Nie są jakieś mega wybitne, ale faktycznie, kurczę, spoko są. W sensie, poczekajcie, zgubiłam to. Spoko są. Jakby skinki tutaj naprawdę, jakby nam takie coś poleciało, ile to kosztuje? No to kosztuje chuj siana. Tak samo ta koska, są mega duże pieniądze. Wulkanik tu jest. No tu są fajne skinki, naprawdę tutaj są fajne skinki i naprawdę myślę, że jak macie większy budżet, myślę, że warto to pchać, po prostu warto to pchać, bo tutaj naprawdę, no wszystkie skinki, no wiecie, tutaj mamy jakieś tam tańsze skinki, ale tutaj, kurde, no to jest tyle siana, że dajcie spokój. No faktycznie te procenty to są, wiecie jak to wygląda, ale naprawdę fajne skrzyneczki moim zdaniem. Mega spoko skrzynki. No ale no co, no niestety dzisiaj nam nie podropiło za dużo, chociaż fajnie to oddawało, ale wiecie, na testach to też nie mam co liczyć na mega profit, bo po prostu testujemy te skrzynki, ich możliwości i tak dalej. No trochę nam zabrało, ale też trochę oddało fajnie, naprawdę fajnych pieniążków. No i co, myślę, że to na tyle w dzisiejszym filmie. Możesz napisać, czy otwieraliście skrzyneczki, a jak tak, to hasło konkursowe to jest... Napiszcie biały. Po prostu biały, bo biała skrzyneczka mi się bardziej spodobała niż ta ciemna. No i co? To chyba wszystko. Pamiętajcie subik, oczywiście łapka w górę, no i ten komentarzyk. No i widzimy się jutro. Trzymajcie się, do zobaczonka i siemanko.